Mistrza Edmunda. To już kilka lat się robi, tak?
Ciągle posuwamy się naprzód, a końca jakoś nie widać, nie widać, nie widać, nie widać tego końca.
No.
No niestety.
A to widzę, to, to, to ta chyba powstała, nie? Te, te dwie powstały.
Święty, święty, święty Antoni powstał.
Aha.
No i tak wiesz, dopracowywuje się poprzednie. Teraz tu bakałarz powstał dlatego, że tu wiesz, że tu była szkoła, nie? Dlatego jest tu bakałarz, żeby zapewnić tą łączność między tym, co było dawniej, żeby o tym pamiętać.
A, jaka książka.
No, książka tu jest właśnie, czyta sobie. Tak, so, no, konfiguracja materiału tu tak podpowiedziała, wiesz, troszeczkę.
Aha.
A tutaj, wiesz, obok będzie woźny.
A, no widzę.
No wiesz. No tak jakoś też tu fajnie. On tu się wkomponował, troszeczkę go bardziej, wiesz, teraz odkryłem. On jeszcze też będzie, wiesz, dopiero robiony we wrześniu.
Mhm.
No, no wiesz, no trzeba ruszyć każdą, to widzisz. I świętego Mikołaja trzeba tutaj, wiesz, teraz inaczej prowadzić, wiesz, pelerynę, tu ręka, układ.
No, no, no. To...
Zupełnie inny układ. A wiesz, z perspektywy czasu inne pomysły do głowy przychodzą, nie? Troszeczkę. A na koniec będzie wielkie fu! Podpalę go. Na minutę.
No, dużo trzeba konserwować trzeba, bo tutaj widzę jakieś...
No, podpalę go już. Wiem, że go podpalę. A jeszcze będę go podnosił pół metra do góry.
Ta?
Na takich drewnianych nogach. I potem będzie to wszystko wykładane. Doszedłem do wniosku, że mi potrzeba trochę wielkości jego. Panie Bogdanie. Widzisz, taka wielka rzeźba, takim małym dłutem trzeba robić.
No.
Ale ja lubię ofakt.
Ale to i tak chyba, naj... i tak chyba największa rzeźba, jaką zrobiłeś, co?
No, zanosi się na to, że to będzie chyba dzieło życia.
Aha.
Bo nikt większego materiału mi nie da do ręki.
No właśnie. No to jest faktycznie.
No. Tą książeczkę udało mi się fajnie wpasować, nie?
Mhm.
Na razie dużo czasu wchodzi, wiesz, na tych duperelach. To jest, to trzeba zaczopować. Tu nalałem trzy litry oleju przepalonego w tą głowę.
Aha, bo tam taki ten...
Tak. Próchno trzeba było wybrać. Tu również, widzisz, dzisiaj to zaczopowałem z rana, ale ten czop ulegnie, wiesz, wymianie, bo nie mam czego robić, bo tu, wiesz, trzeba przykryć i taką szlachmicę zrobić. Wiesz. No taka, taka, widzisz, o.
Tak samemu się jest, to tak wiesz, można więcej zrobić.
Ech.
Umysł jest jasny, piwa się nie pije.
Mhm. No fajnie.
No.